Jest. Dno jest bardzo twarde tutaj. Ty, jest idealne miejsce na sandacza. Bardzo twarde dno. I pojedynczy ziel, chłopie. To chyba, chyba jakiś blacik. No właśnie tak jak Tomek mówi, że trzeba szukać blacików. Wiesz, masz kurwa, on lubi twarde. A jak wszędzie masz takie, że miękkie jest dno, to na tych placykach, wiesz, zawsze będzie jakiś stał. Tylko żeby trafić mu pod mordę. Trafić gdzie on jest. Tam mam ziele. Też jest dosyć twarde. Też dosyć twarde. Jest. Nagrywam cały czas. Mówiłem. <laughs> Mówiłem, chłopie, nie? Ja pierdolę. Mówię, twarde dno. Tu jest twarde dno, z tej strony jest twarde dno. Tu musi być kurwa jakiś sandacz, nie? Takie właśnie miałem przeczucie, gdy zobaczyłem, że z tej strony mamy twarde dno. Tak myślałem, że tutaj może być sandaczyk. Cięższa guma z cięższą główką, to zbrojeczka. Jest. Jest taki fajny pięćdziesiąteczka. Bardzo przyjemny. Piękny kondycji wrócił do wody. Lecimy dalej. Oh. Ty, ale co mu się stało? Co mu się stało, ty? Jakaś czapla? Ale tak jak to się mówi, jak jeśli dalej żeruje, to wyzdrowieje. Spływamy do brzegu na odpoczynek. Poranek wyglądał następująco. Jeden sandacz, taki około pięćdziesiąt centymetrów i jeden szczupaczek, taki z pięćdziesiąt pięć mniej więcej. Obydwie ryby na inne gumy, więcej brań nie odnotowaliśmy, także tak sytuacja wygląda. Pojedziemy, spłyniemy, zdrzemniemy się na brzegu, łódka zostaje oczywiście w wodzie. Zdrzemniemy się, odpoczniemy i, i od około dziewiątej, dziesiątej myślę będziemy ruszać dalej. Może słoneczko trosze, troszeczkę bardziej zajdzie i warunki się poprawią. Zobaczymy. Wracamy do ostrego łowienia po kilku godzinach odpoczynku. Trochę nam się przeciągnęło, ale w międzyczasie już i były ciemne chmury deszczowe, lał deszcz i wszystko było. Także dopiero teraz wracamy, jest godzina jedenasta. Wpływamy z powrotem, wiatr jest bardzo mocny. Co chwilę wychodzi słońce i jest zachmurzenie, co na zmianę. Także próbujemy dalej. Przepłyniemy trochę, zakotwiczymy się i trzeba może coś zjeść po chrupku jakimś. Po jakiejś czekoladce, co?
Hey, Hey, you not the nigga you say you is. Say you bout it, but you with that faking shit. I don't got it, you got it, I'm taking it. Cause my niggas, they bout it, they taking risks. If I lose it, just know I'ma make it back. Fuck the fame, I'm just worried about making stacks. I'm adrenaline with seven K in the back. If you need it, they got it, they flipping pack. Ayy. Hey, dope on me like a kilo. I just emptied out shots, need to reload. With my niggas, they shooting them threes, ho, ayy. Hey, I don't want your bitch, she a three oh four. Never fuck with love, I don't need no hoe. I be chillin', blowing pack, you don't need no smoke. Gang.
It's the real Dirty Dino. Coolin' with my amigo, smoking pack, finna flip thirty kilos. Your brother a Mark, your right hand a Rico. Yeah, I nigga, you ain't chillin' with a freako. Good neck, bitch, got me geeking. If we got beef, then you know I'ma eat it. Glock fashion, bitches blinking. Off a perk thirty and I'm drunk off the drinking. Bitch, I'm drunk.
Wiatr się wzmógł bardzo drastycznie. Warunki zrobiły się tragiczne. Po prostu przerzuciliśmy, przepłynęliśmy wzdłuż, e, wzdłuż wiatru przez całe jezioro, łowiąc e, w toni. Nie było żadnego brania i stwierdziliśmy, że no, przesuwamy się troszeczkę bliżej slipa, bo jest duża szansa, że nie wystarczy nam baterii po prostu, żeby tyle pływać po, po tym wietrze, po tej fali. Także ustawiamy się bliżej, porzucamy jeszcze chwilę i pomyślimy, co dalej. Być może zarządzimy totalny odwrót i zmianę łowiska na takie, na którym będziemy mogli popływać na spalinie. No zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Na razie, na razie jest ciężko.